Witam wszystkich, jump in kropka p l. Chciałbym dziś Wam zaprezentować unboxing mojego nowego zasilacza O C Z MODXSTREAM-PRO sześćset watów. Za zasilacz dałem dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. No to co, zaczynajmy. Co tutaj mamy? Jakaś instrukcja. Zasilacz. No to co? To najpierw widzę, muszę wyjąć zasilacz. Mhm. Jak to się tutaj wyjmuje? Aha, tak. Tak, tutaj piórniczek z wszystkimi kabelkami, bo to jest zasilacz modularny. No i sam zasilacz. Tutaj jak podstawowe jakieś kable są, reszta jest dołączana. I tutaj kabel do zasilania, do podłączenia do prądu, do gniazdka. Dobra. To wszystko w tym unboxingu. Dzięki za oglądnięcie. Subskrybujcie mój kanał. Do następnego odcinka.